No pośmiej się troszeczkę. Ah. O. Se hvordan den kjenner løs. Ua! <gryny> <Wow. gryny> <Wow. gryny> zaraz się zacznie śmiać. <gryny> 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 Why is it hurt? I don't know what it does, I just need a nap Sillyını, Leonard Tr報導 funeral Сметана стоит и закрывает глаза Приезжай, я из города GPS Hmm. <laughs> <laughs>